Z odległego systemu gwiezdnego nadlatuje lodowy podróżnik. Międzygwiezdna kometa trzy i Atlas. Pędzi przez ciemność kosmosu, niosąc pamięć o miejscu, w którym się narodziła. Została odkryta w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez teleskop Atlas w Chile, a jej hiperboliczna trajektoria zdradziła obce pochodzenie. To dopiero trzeci międzygwiezdny obiekt, jaki kiedykolwiek wykryto, po Oumuamua i Borisowie. Porusza się z prędkością około pięćdziesięciu ośmiu kilometrów na sekundę względem Słońca i żaden grawitacyjny uścisk nie zatrzyma jej na zawsze. Jej tor jest otwarty, ucieczkowy, a każdy dzień przybliża ją do serca naszego Układu Słonecznego. Peryhelium osiągnie pod koniec października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w odległości około dwustu milionów kilometrów od Słońca, co wystarczy, by rozgrzać powierzchnię i rozwinąć warkocz. W grudniu minie Ziemię w dystansie mniej więcej dwustu siedemdziesięciu milionów kilometrów, dogodnym do śledzenia ją teleskopami. Obserwacje teleskopu Hubble'a pokazują, że już teraz wykazuje aktywność, delikatny, rozproszony warkocz i stopniowy wzrost jasności z tygodnia na tydzień. To wskazówka, że jądro o średnicy około jedenastu kilometrów składa się głównie z lodu dwutlenku węgla z niewielką domieszką wody, rzadkość wśród komet. Zbliżenia ujawniają pociemniałą, porowatą skorupę, z której niczym gejzery wybuchają strumienie sublimującego lodu, układając się w wachlarz jonowych smug. Na tle orbit planet jej tor tworzy śmiały łuk, przecina płaszczyznę ekliptyki i znów kieruje się w zimną głębię międzygwiezdnej nocy. Naukowcy sądzą, że powstała w innym systemie gwiezdnym nawet siedem miliardów lat temu. To prawdziwa kapsuła czasu sprzed narodzin naszego Układu Słonecznego. Każdy foton odbity od tej powierzchni niesie informacje o tamtym miejscu i czasie, a każdy pomiar zbliża nas do zrozumienia, jak formują się planety i komety. Ten lodowy wędrowiec niesie historię innej gwiazdy. Dołącz do obserwatorów nieba, subskrybuj, by śledzić jego podróż przez nasz Układ Słoneczny i odkrywać tajemnice kosmosu.